Cześć! Witam Cię w dwunastym już filmiku z serii Ciekawostki języka niemieckiego. Na czym polega różnica? Dzisiejsza lekcja będzie częściowo polityczna, ale tylko po części. Zaczynamy. A to dlatego, że dzisiaj zobaczymy, jak się po niemiecku mówi rząd. I oczywiście będzie tutaj nie jedno słowo, a dwa określające rząd, w zależności od tego, jaki rząd mamy na myśli. I tak, i tak zaczniemy od słowa Regierung, a następnie omówimy, czym jest die Reihe. Jedno i drugie słowo będzie oznaczać rząd. Pierwsze słowo, którym się zajmiemy, to, jak powiedziałem, die Regierung, rząd. I żebyś lepiej zrozumiał, zrozumiała, w jakim znaczeniu tutaj będzie to słowo rząd. Dwa przykłady dla Ciebie. Unter seiner Regierung herrscht Frieden. Czyli pod jego rządem panuje pokój. Więc nie mówię pod, pod czyimiś rządami, tylko pod czyimś rządem. Dlatego tu jest, jest, tutaj jest liczba pojedyncza. Unter seiner Regierung. I drugi przykład. Die neue Regierung wird gebildet. Czyli nowy rząd zostaje tworzony. Czyli, czyli w tym momencie tworzy się nowy rząd. Czym natomiast jest die Reihe? Dla przykładu, ich habe eine lange Reihe Bücher. Czyli mam długi rząd książek. Czyli takie poustawiane jedna obok drugiej, na regale na przykład. Im Kino sitzen wir immer in der dreizehnten Reihe. Czyli w kinie siedzimy zawsze w trzynastym rzędzie. Czyli tutaj jest rząd krzesełek, powiedzmy. Jest jeszcze coś takiego jak etwas auf die Reihe kriegen, a właściwie etwas nicht auf die Reihe kriegen. Czyli dosłownie nie dostać czegoś na rząd. Tylko że po naszemu to tak brzmi dziwnie, niedorzecznie, nie ma czegoś takiego. My to sobie tu przetłumaczymy w inny sposób. I takie przykładowe zdanie: Kannst du das nicht auf die Reihe kriegen? Czyli czy nie potrafisz tego dostać na rząd? Będzie brzmiało po naszemu mniej więcej: czy nie potrafisz sobie z tym poradzić? Nie byłbym sobą, gdybym nie miał dla ciebie specjalnego zadania. Abyś mógł, mogła od razu zastosować te słowa w praktyce. Póki pamiętasz, które słowo określa jaki rząd. A więc napisz już teraz po dwa zdania, używając słów die Regierung oraz die Reihe.
Więcej informacji na temat skutecznej, szybkiej i przyjemnej nauki języka niemieckiego znajdziesz na zalewski tomasz kropka p l. Dołącz też do nas na Facebooku, na facebook kropka com ukośnik niemiecki z pasją. Ja się z Tobą żegnam i widzimy się już niedługo w kolejnym nagraniu. Do zobaczenia!